Dzień dobry, słuchaj, dzisiaj mamy piątek trzynastego i my ten dzień właśnie zaczynamy tak. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to powiem Wam, że dzieci z autyzmem mają fiksację na różne, na różne sposoby i na, no po prostu, jakby to powiedzieć, na różnym punkcie. Mój synek uwielbia pracę pralki i tutaj Wam wytłumaczę, o co chodzi. On sobie stymuluje wzrok, kiedy pralka się kręci. Ja tego nie neguję, broń Boże, nie odciągam go od tego, bo on sam potrzebuje, szuka sobie bodźców, których mu potrzeba, więc no pozwalam na to, ale zaraz go wyciągnę. Yy, właśnie widać, że on się też uderzył yy, w czasie szału. Yy, zaraz go odciągnę od tej pralki yy, na spokojnie, nie nerwowo i wezmę go na spacerek, yy, a później nie wiem, co będzie później, bo ja nigdy nic nie wiem, ja nie planuję.